Czy to nasze polskie Chinatown?
Zastanawiamy się w ogóle, dlaczego ci ludzie są ze sobą.
Dlaczego są... Tak, rzeczywiście się zastanawiamy.
Jedno z ważnych pytań tego serialu.
<laughs> Okazuje się, że jak nie, widzimy cały czas ładną buzię pana Tomasza Schuchardta.
Julia, jak było na premierze Disney+, <laughs> premierze nowego serialu Disney+, pierwszej polskiej oryginalnej produkcji Disney+, czyli Breslau.
Słuchaj, no było bardzo wystawnie, bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie. Cała ekipa była, więc naprawdę, jeżeli już oglądać premierowe odcinki serialu Breslau, no to tylko w takim zacnym towarzystwie i pięknych okolicznościach.
No dobrze, towarzystwo, okoliczności piękna, jak z samym serialem.
Tutaj mam wiele uwag, nawiązując do mojego podcastu. Obejrzałam tylko dwa odcinki właśnie na tej premierze.
Ja też.
Ty też dwa odcinki, tak? Bo, ale tak.
Nie na premierze, ale tak, też na wielkim ekranie, przed wywiadami.
Też na wielkim ekranie. I wydaje mi się, że ten wielki ekran jakby ewidentnie służy, bo ten serial wygląda fantastycznie, więc zacznijmy może od tego. Kostiumy, scenografia, wszystko jest po prostu dopięte na ostatni guzik. Mam wrażenie, że jest to też zrobione z rozmachem, w tym sensie, że na przykład jest dużo statystów, jakby te sale, te przestrzenie są zapełnione, więc to jest fajne. Też mi się podobało, bo śmiesznie, bo to było kręcone chyba we Wrocławiu, więc widziałam, no zresztą jak gdzie by mogli kręcić indziej.
Magia kina, może w Bułgarii na przykład było pytanie, postawić jakieś dekoracje.
<laughs> No może by było, ale w każdym razie było śmiesznie, bo rozpoznałam parę ulic, co było też bardzo miłe. I więc to jest na pewno uczta jakby wizualna ten serial, więc tutaj Disney Plus i producenci się spisali. Natomiast jeżeli chodzi o treść, po dwóch odcinkach trudno cokolwiek mówić, bo to intryga się dopiero rozkręca. Ewidentnie jest tutaj wielowarstwowy poziom intrygi, to znaczy ze śledztwa, które wydawało się na pierwszy rzut oka bardzo proste, oczywiście rozwinie się, mam nadzieję przynajmniej, ale tak to się zapowiada. Większa jakaś taka układanka i dokładnie.
Układanka, pajęczyna, zdrad, intryg, morderstw, zbrodni.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I co muszę powiedzieć, że pierwsza scena na przykład tak mi się skojarzył właśnie Chinatown, bo tak sobie pomyślałam, o mamy, czy to nasze polskie Chinatown? No bo rzeczywiście się tak otwiera właśnie takim troszeczkę jakby sceną z półświatka i też główny bohater dostaje w nos, więc tak sobie pomyślałam od razu o Jacku Nicholsonie, który przez pół filmu chodził z zaklejonym nosem, no ale okazuje się, że jak nie, widzimy cały czas ładną buzię pana Tomasza Schuchardta, więc nie ma nic zaklejonego. Dlaczego w ogóle zaczęłam od tej całej otoczce? Bo to, co jest najciekawsze w kryminale, to jest klimat i to są bohaterowie. I jeżeli klimat i bohaterowie działają, to wszystko jedno, jaka jest zagadka, bo my oglądamy kryminały zupełnie po coś innego. Nie wiem, czy tak masz wrażenie, że oczywiście napięcie i jakby jakaś Element dreszczyka się pojawia, ale tylko dlatego, że przejmujemy się bohaterami, że ich lubimy i chcemy podążać za tą historią.
O nie, czy chcesz powiedzieć, że nie lubiłaś bohaterów?
Nie, nie.
Tomasza Schuchardta i Sandry Drzymalskiej?
Słuchaj, nie, nie, właśnie wręcz przeciwnie. Chcę powiedzieć, że zresztą to jest moja ulubiona para ekranowa, która też będzie występować w innych produkcjach i serialach. I zarówno Tomasz Schuchardt, który chyba jest naszym polskim Pedro Pascalem, który występuje absolutnie we wszystkim teraz, jest bardzo dobrym aktorem i to zdecydowanie będzie jego rok. Sandra Drzymalska jest też rewelacyjna i są bardzo dobrzy w tej roli. Jedyne, co bym mogła powiedzieć, do czego bym się mogła przyczepić po tym tak strasznie długim wstępie, <laughs>
Spokojnie, zmontujemy to, skrócimy cię o 60%.
to jest to, że to, czego ja nie lubię w polskim kinie bardzo często, to jest budowanie konfliktów na niedopowiedzeniach. To znaczy dwoje bohaterów się, załóżmy, kłóci i nie mówią sobie wszystkiego, bo się denerwują i tak dalej. To jest jakby scenariuszowy zabieg, z którego można korzystać oczywiście, ale nie można opierać całej fabuły i całej intrygi na tym, bo to jest, wydaje mi się, takie dosyć proste. A tu miałam wrażenie, że dużo więcej problemów by zostało rozwiązane, gdyby po prostu inaczej bohaterowie ze sobą rozmawiali.
Dobra.
No dobra, <laughs> mów teraz ty.
<laughs> Dobra, przechodzę do kontrataku.
Tak.
Słuchajcie, jeżeli lubicie prozę Marka Krajewskiego, retrokryminały o Eberhardzie Moku, no to poczujecie się jak w domu. To jest dokładnie ten klimat, ten rodzaj bohatera, zmęczony życiem i otaczającym światem śledczy, który nie jedno ma za uszami, ale jednak ma taki wewnętrzny, moralny kompas, który go prowadzi przez życie.
Kompas moralny, tak.
Obok niego fantastyczna Lena Podolska, czyli bohaterka grana przez Sandrę Drzymalską, femme fatale, ale jednocześnie kochająca swojego męża, chociaż również nie jedno ma za uszami. Do tego wszystkiego oczywiście Wrocław, opanowany przez nazistów, zbliżająca się II wojna światowa, perspektywa Igrzysk Olimpijskich, które mają się odbyć i mogą zostać zakłócone przez zbrodnię, do której dochodzi w jednym z hoteli. Otóż ginie polski sportowiec żydowskiego pochodzenia. No i zaczyna się śledztwo. Nasz bohater, który na początku zostaje odwołany z pracy po tym, jak zabija pedofila, dokonuje samosądu, ponieważ uważa, że trzeba wymierzyć sprawiedliwość po swojemu, kiedy politycy próbują trochę zafałszować rzeczywistość.
Mhm.
Wraca do pracy, wraca do pracy i musi się wykazać. No i tutaj zaczyna się dziać.
Mhm. Tak, i zdecydowanie jakby ta cała jakby scenografia, którą właśnie tutaj nakreśliłeś, jest bardzo interesująca i twórcy próbują czerpać garściami jakby z tych różnych wątków, czyli zarówno i właśnie Budzącego się nazizmu, czy już jakby nazizmu w rozkwicie, prawda, który opanuje wszystkie instytucje, korupcję jakby dobrych ludzi, odsuwanie specjalistów żydowskiego pochodzenia tylko dlatego, że są takiego pochodzenia, a nie innego. Tak jak słuchałam po premierze przemówienia Leszka Dawida, reżysera tego serialu, który mówił, że to, co go zainteresowało w tym projekcie, to jest właśnie to nawiązanie do współczesności. I tutaj to jest bardzo ciekawie jakby poprowadzone, że rzeczywiście można te paralele do lat 30. Ze współczesności gdzieś odnaleźć i tutaj wydaje mi się, że twórcy bardzo zgrabnie jakby starają się tutaj to wszystko pomieszać, tak żeby była przy okazji rozrywka i gatunkowa rozrywka, kryminalna rozrywka dla widza.
Ale rozumiem, że ta rozrywka niespecjalnie rzeczywiście sprawiła, że czułaś się
Wiesz, ja jestem...
zabawiona, usatysfakcjonowana, ukontentowana.
<laughs> Wiesz co, to jest za dużo powiedziane, bo ja bardzo lubię kostiumowe produkcje, jak zresztą wiesz, więc ja oglądam praktycznie wszystko, co wychodzi i mam też bardzo wysokie jakby powiedzmy standardy i to co naprawdę, więc to co naprawdę, jeżeli mówię, że jakby ten serial wyglądał dobrze i ta historyczna prawda była jakby w interesujący sposób przedstawiona, to wiesz, jakby jestem odpowiedzialna za swoje słowa. I plus wydaje mi się, że ten serial się będzie podobał, bo na pewno jest tempo, na pewno dużo rzeczy się dzieje, mamy dużo bohaterów, jest spiętrzenie tych różnych wątków bardzo ciekawie poprowadzonych, więc wydaje mi się, że to jest coś, co może się spodobać.
No właśnie, mi się podobało. I szczerze mówiąc, na tych pierwszych dwóch odcinkach świetnie się bawiłem.
No i ja się bardzo cieszę.
Intryga rzeczywiście wciąga. Mamy mnóstwo znaków zapytania, które sprawiają, że kiedy wydaje się, że bohaterowie są już blisko rozwiązania, pojawiają się kolejne znaki zapytania. Aktorsko jest znakomity. Naprawdę duet Schuchardt i Drzymalska są świetni jako wybuchowe, włoskie bardziej, aniżeli niemieckie małżeństwo.
To jest prawda. No tak, no tak, no tak. Oni są ewidentnie szarpani namiętnościami i to jest bardzo...
Zastanawiamy się w ogóle, dlaczego ci ludzie są ze sobą.
Dlaczego są... Tak, to jest... To rzeczywiście się zastanawiamy.
Jedno z ważnych pytań tego serialu.
<laughs> Tak, ale to jest ciekawe, bo jakby twórcy jakby też czynią to tematem tego serialu, w tym sensie, że to nie jest tak, że my się zastanawiamy, bo oni są dziwni razem, tylko po prostu się zastanawiamy, bo twórcy tak nas prowadzą, żebyśmy właśnie takie pytania się u nas w głowie pojawiły.
Nie tylko kto zabił. Ale obok nich takie nazwiska jak Ireneusz Czop, jako zimny, ale świetnie wyglądający nazista. Agata Kulesza wcielająca się w postać jego tajemniczej żony.
Tak.
Przemysław Bluszcz jako szef głównego bohatera.
Tak, to jest bardzo miła postać, ten szef głównego bohatera, bo to widać, że to jest taka postać, która jest wciągnięta w jakąś sytuację, w którą wcale nie chce być wciągnięta.
Adam Bobik. Dobry Niemiec, który musi lawirować między nazistami, a jednocześnie poczuciem obowiązku i etyką zawodową.
Dobry Niemiec, tak, tak, lawirować, tak, tak, tak. Tak, i to jest dobrze bardzo na takim emocjonalnym, to znaczy współczujesz mu, jakby trzymasz z nim, no, bo wiesz, że tutaj jakby no, niebezpiecznie jest.
Jest niebezpiecznie i to wszystko czeka nas w serialu Breslau w Disney+. Zachęcamy do oglądania, zachęcamy do komentowania. Piszcie, jak wam się serial podobał.